Demiculout, sezon 1 odcinek 11, The Diabolicalest Plan, Part 3, The Chainertina. Superbohaterowie właśnie rozpoczęli eksplorację wielkiej zamkowej biblioteki w Zamku Wszelkiego Zła. Natomiast Earth Girla, Waterboy oraz treningowiec mocy zaczęli obserwować poczynania superbohaterów, by superzłoczyńcy z mocami zaatakowali superbohaterów w odpowiednim momencie. Reszta ciemnej strony mocy natomiast oczekuje w wyznaczonych miejscach na atak w pobliżu głównego dziedzińca Zamku Wszelkiego Zła.
A więc skoro w końcu dotarliśmy do tej biblioteki, to trzeba dobrze przepatrzeć informacje w niej zawarte. Rozdzielmy się może, by każdy się zajął inną półką, by szybciej przejrzeć potencjalne ciekawe i ważne informacje.
No dobrze, myślę, że to dobry pomysł. Ja pójdę więc do tej półki znajdującej się najdalej od nas po prawej stronie.
Ja natomiast pójdę do tej półki znajdującej się za tą półką, do której idzie nasza Poison Girla. A wy gdzie pójdziecie?
Ano ja w sumie mogę pójść do tej półki znajdującej się tam, gdzie Poisongerla chce iść, tylko że po drugiej stronie. A ty gdzie pójdziesz, droga Ergerlo?
Ano ja w sumie pójdę do tej półki, gdzie chce iść nasz drogi Fireboy, tylko że po drugiej stronie. Rozpocznijmy więc czytanie, gdyż trzeba zasięgnąć jak największej ilości informacji, które przydałyby się dla naszej jasnej strony mocy.
Po krótkiej chwili.
A więc słuchajcie mnie teraz, drodzy padawanowie, bo właśnie mam dla was ważną informację. Otóż zauważyłem teraz, że nasi wrogowie, czyli superbohaterowie, rozpoczęli właśnie czytać w bibliotece przeróżne księgi informacji, a może i nawet czarów. Myślę, że musimy jak najszybciej zauważyć odpowiedni moment na atak, aby nasi wrogowie przeczytali jak najmniej ważnych informacji z tych ksiąg z naszej biblioteki, bo będzie źle, jeśli dowiedzą się cennych informacji o Demikulosach albo na temat planów naszej ciemnej strony mocy.
No oczywiście, że trzeba tak zrobić, drogi treningowcu. Według mnie szczególnie dlatego, że my musieliśmy cierpieć straszne bóle przez nieudane dostawanie się do wyznaczonych ksiąg czarów, a oni od tak bez żadnych konsekwencji mogą przeczytać dowolną księgę z ważnymi informacjami.
No właśnie, droga Earth Girlo, bo rzeczywiście oni też powinni cierpieć, by nie okazało się, że nagle znają tak super tajne informacje, że wygrają z nami wojnę o los naszego świata.
No w sumie macie trochę racji, ale no tak musi być, aby superbohaterowie pomyśleli, że nie mają czego się obawiać, abyśmy mogli ich znienacka zaatakować, gdy nie będą się tego spodziewać. No bo przecież gdyby po próbach przeczytania jakiejś księgi ciągle by czuli straszny ból, to wtedy by zrezygnowali z czytania tych ksiąg, a następnie by uciekli z zamku, zanim byśmy się nawet zorientowali. Tak więc obserwujcie ich ruchy, a następnie mówcie mi, gdy będziecie myśleć, że to odpowiedni moment, a ja ocenię, czy rzeczywiście to dobry moment.
Ja też będę obserwować ich ruchy, więc oczekujcie na mój potencjalny znak.
No dobrze, drogi treningowcu mocy. Będziemy więc bacznie obserwować ich ruchy, by raportować ci nasze dostrzeżenia odpowiednich momentów do ataku. Po kilku minutach czytania ksiąg na półkach w zamkowej bibliotece.
A więc słuchajcie mnie teraz natychmiast, moi przyjaciele, bo właśnie przeczytałem bardzo ciekawą informację, która powinna was zainteresować. Otóż ten urywek tej książki mówi, że pod koniec tego roku ma odbyć się specjalne wydarzenie nazwane harmonijnym wygnaniem. Opis tego wydarzenia mówi, że co każde harmonijne wygnanie, które odbywa się co 8000 lat, cała siła jasna strona mocy pod przywództwem Wielkiego Ducha Światła i wszelkiego dobra Atremembusy staczą walkę z całą siłą ciemną strony mocy pod przywództwem Wielkiego Ducha Ciemności i wszelkiego zła Datrenentusa. Czy chcecie więc wiedzieć, co dalej opis mówi? Bo jeszcze dużo tekstu na ten temat tutaj jest.
O nie, a więc z tego widać to już za 5 miesięcy to straszne wydarzenie ma się odbyć. Trzeba więc się do niego jakoś przygotować, dlatego czytaj dalej, bo musimy wiedzieć wszystko, co ważne jest na temat tego wydarzenia.
A więc dalszy opis mówi o tym, że co każde 8000 lat wśród każdej z przeciwnych stron mocy znajduje się jeden wybraniec, który według przepowiedni ma mieć moc otwarcia portali znajdujących się na biegunie północnym oraz południowym naszej planety. A gdy oba portale zostaną otwarte, to wtedy o północy wyznaczonego dnia w roku, w którym odbywa się to wydarzenie, to wtedy Wielki Duch, który przegrał ostatnim razem, uwolni się ze swojego więzienia, by móc połączyć swoją moc z wybrańcem przegranej strony mocy, by dzięki temu zyskać moc odporności na niemal wszystkie próby pokonania go. Wielki Duch wygranej strony mocy również zyskuje wtedy taką możliwość, z taką różnicą, że od momentu ostatniego wydarzenia po śmierci poprzedniego wybrańca Wielki Duch wygrany przechodził do coraz to nowych osób dzięki reinkarnacji aż do momentu dotarcia do obecnego wybrańca wygranej strony mocy.
A to bardzo ciekawe informacje są w takim razie. Jestem bardzo ciekawa tego, kto z naszej jasnej strony mocy jest tym wybrańcem i w jaki sposób odkryć, kto nim jest.
A no to skoro chcesz tego wiedzieć, droga Airgirlo, to posłuchaj mnie, bo chyba ten tekst mówi także o tej sprawie. A więc każdy wybraniec, który jest połączony z duchem wygranej strony mocy, ma możliwość wejścia w specjalny stan, w którym ma możliwość wtedy skorzystania z mocy każdego istniejącego na świecie Demikulosa, co jest bardzo ciekawą informacją. Niestety jest minus tej mocy, który mówi nam, że osoba w takim stanie może używać jedynie mocy tych Demikulosów, które już poznała, także więc jeżeli nie wie ona o istnieniu danego Demikulosa przed wejściem w ten stan, to wtedy nie może ona użyć jego mocy.
No ale przechodząc już do dalszej części opisu, to ten stan nazywa się albo stanem światła, albo stanem ciemności w zależności od ducha, z którym jest wybraniec połączony. No i tylko w tym stanie wybraniec ma możliwość pokonania wielkiego ducha przeciwnej strony mocy, gdyż bez tego stanu przeciwny duch jest niewrażliwy na wszelkie ataki skierowane w jego stronę.
A czy jest coś jeszcze na temat tego wydarzenia, czy jednak już nie? Bo jeśli nie, to trzeba poczytać dalej te informacje z biblioteki.
Ano niestety już nic dalej nie można przeczytać na temat tego wydarzenia, gdyż dalsza część została wyrwana z tej książki, więc niestety nie mamy dostępu do tych informacji. Poszukajcie więc dalej innych cennych informacji znajdujących się w książkach z waszych półek.
No dobrze, a więc chodźcie do swoich półek już szukać dalszych informacji, a ja pójdę do swojej.
Tymczasem u Earth Girli, Waterboya i treningowca mocy obserwujących poczynania jasnej strony mocy.
A więc słuchaj mnie, drogi treningowcu mocy. Z tego co widzę, to teraz każdy z jasnej strony mocy jest w pełni skupiony już na czytaniu książek, a z oddali nie widać z ich strony żadnego poczucia stresu czy strachu, więc może byśmy w tym momencie ich zaatakowali? Bo myślę, że na pewno się by nas nie spodziewali.
Ano masz rację mówiąc, że nie spodziewaliby się naszego ataku. No ale to nie jest jeszcze ten odpowiedni moment, gdyż najlepiej będzie, gdy będą oni znajdować się wszyscy w jednym miejscu odwróceni od wejściowych drzwi, gdyż wtedy zaskoczymy ich najbardziej, bo powalicie ich wtedy wszystkich na ziemię dzięki swoim mocom.
No dobrze więc, drogi nauczycielu mocy. Będę więc nadal obserwować ich poczynania, by powiedzieć ci o moich spostrzeżeniach, gdy tylko zauważę ten potencjalny moment.
Tymczasem u Ninjarinusa czekającego na superbohaterów przy studni w pobliżu głównego dziedzińca zamku wszelkiego zła.
Co niby takiego robią ci superbohaterowie tam w naszym zamku, że tak strasznie długo już czekam na ich pojawienie się na wielkim zamkowym dziedzińcu? Dlaczego ci słabi w walce Waterboy i Earthgirla nadal nie wypchnęli ich tym wielkim wybuchem z naszej wielkiej zamkowej biblioteki? Gdybym to ja zamiast nich miał te moce, to już dawno bym ich stamtąd wykopał.
Po krótkiej chwili.
Witaj ponownie, drogi Ninjarinusie. Właśnie po drodze do ciebie usłyszałem, że czujesz się już zirytowany tym czekaniem na superbohaterów, dlatego posłuchaj mnie teraz, bo mam dla ciebie cynk od naszego tajemniczego helpmana. Otóż kilka minut temu superbohaterowie dotarli do naszej wielkiej zamkowej biblioteki i właśnie treningowiec mocy ma powiedzieć naszemu Waterboyowi oraz naszej Earth Girli o odpowiednim momencie do ataku, dlatego nie musimy się martwić o to, że coś źle pójdzie, gdyż to właśnie odpowiedzialna i doświadczona osoba powie im, kiedy mają ich atakować.
Dlatego czekaj cierpliwie, aż w końcu superbohaterowie wypadną ze ściany naszej wysokiej zamkowej wieży wypchnięci wybuchem naszych superzłoczyńców, a następnie czekaj na ten odpowiedni moment do ataku i zacznij z nimi walczyć.
A to w takim razie bardzo fajnie, drogi treningowcu, że superbohaterowie w końcu dotarli do naszej biblioteki, gdyż w końcu nasz wielki diaboliczny plan może przejść do już tej poważnej, przerażającej części. Mam nadzieję, że jak najszybciej ci straszni superbohaterowie zostaną wypchnięci z tej biblioteki, bo przecież ważne jest, aby nie przeczytali oni zbyt dużej ilości tajnych informacji. No a gdy tylko zostaną już wypchnięci, to wtedy będę gotów, aby w odpowiednim momencie powalać ich na ziemię, aby pomóc w walce naszej Earthgirli oraz naszemu Waterboyowi.
Tymczasem u superbohaterów szukających dalszych ciekawych informacji w zamkowej bibliotece.
A więc słuchajcie mnie, bo właśnie przeczytałam coś ciekawego na temat demikulosów. A więc ten rozdział mówi nam, że można ze sobą łączyć moce demikulosów, ale trzeba przy tym uważać, gdyż zbyt duża ilość użytych naraz demikulosów może skutkować problemami zdrowotnymi bądź zagrożeniem życia z uwagi na zbyt dużą ilość mocy spoczywającej na barkach człowieka. Ale przejdźmy już do czytania rozdziału, skoro usłyszeliście ostrzeżenie, by nie tracić czasu. A więc aby połączyć moc demikulosów na sobie, to trzeba je założyć na siebie, po czym wypowiedzieć przykładowo takie słowa z użyciem imion Geminum oraz mocy: powietrzanko, Firekulionie, połączcie ze sobą moce i dajcie mi moc ognia oraz powietrza. No i według rozdziału formułka jest zawsze taka sama, więc wystarczy tylko zmienić nazwę imion Geminum oraz nazwę mocy. Aha, aha. Jeszcze jest jeden dopisek, że aby móc połączyć moce demikulosów, to posiadacz musi znać każdą formułkę przemieniania się przy pojedynczej mocy na pamięć. Więc rozumiem to tak, że jeśli jak przykładowo znam formułkę przemiany w Poison Girle, ale nie znam formułki przemiany w Fire Girle, to wtedy nie mogę połączyć ze sobą mocy trucizny i ognia.
A to w takim razie bardzo przydatna jest to informacja. Myślę, że mogłoby się to nam przydać w przyszłości, przykładowo gdyby na przykład udało nam się naprawić Demiculus pomocy ze szkatułki naszego mistrza, by następnie móc jednocześnie walczyć z wrogami i jednocześnie móc nadawać innym dobrym ludziom moce, aby pomogli nam w danym momencie w walce. Ale dobra, szukajcie dalej, bo trzeba znaleźć jak najwięcej przydatnych informacji.
Po kilku minutach kolejnego szukania przydatnych informacji w zamkowej bibliotece.
Och, chodźcie tym razem do mnie, bo właśnie znalazłam coś bardzo przydatnego dla naszej sprawy. A więc ten urywek książki mówi nam, że nie tylko posiadacz Demikulosa pomocy może usunąć moc osobie ze specjalną mocą. Działa to tak, że posiadacz Demikulosa pomocy przy nadawaniu mocy wysyła do wybranej osoby kulę światła, która łączy się z trzymanym przedmiotem posiadacza bądź zewnętrznym akcesorium.
A więc rozumiem to tak, że jeżeli uszkodzi się lub zniszczy przedmiot lub akcesorium, w którym znalazła się kula światła, to wtedy posiadacz specjalnej mocy traci tą moc.
A to fajnie w takim razie, że poznaliśmy dzięki tej książce sposób na zabranie mocy osobie, która dostała ją od posiadacza Demiculosa pomocy. Dzięki temu wiemy już dokładnie, jak sprawić, aby taki przykładowy Ninjerinus stracił swoje moce. Wcześniej mogliśmy się jedynie tego domyślać, gdyż wiedzieliśmy jedynie to, w jaki sposób zabrać moce osobom z mocami żywiołów. Ale dobra, czytajcie dalej różne książki, byśmy wiedzieli jak najwięcej ważnych informacji.
Po krótkiej chwili. Kurczę, już myślałem, że w końcu to będzie ten odpowiedni moment do ataku. Znowu stali oni w jednym miejscu, ale nie wszyscy byli obróceni plecami do nas. No i można było wyczuć, że nie czują się oni jeszcze w pełni bezpiecznie przed potencjalnym atakiem naszej ciemnej strony mocy.
Cierpliwości, cierpliwości, drogi Waterboyu. Jestem pewien, że jeszcze tylko chwila, a w końcu będę mógł wam powiedzieć, że musicie zaatakować. Poczekajcie jeszcze trochę, bo na pewno w którymś momencie ponownie znajdą się wszyscy w jednym miejscu.
No dobrze, a więc poczekam z moją ukochaną jeszcze chwilę. Muszę powiedzieć, że czuję to całym już ciałem, że z każdą chwilą czują się oni coraz bezpieczniej i że z każdą chwilą coraz bardziej przekonują się oni do tego, że nikt z naszej ciemnej strony mocy ich nie zaatakuje, co jest bardzo dobrą dla nas informacją. Tymczasem u treningowca walki dystansowej pragnącego przekazać Antybenderowi ważne informacje na temat wielkiego diabolicznego planu wszechczasów.
A więc witaj ponownie, drogi Antybenderze. Przyszłem teraz do ciebie, gdyż właśnie dostałem cynk od innego treningowca, że właśnie już bardzo niedługo superbohaterowie zostaną wypchnięci z wielkiej zamkowej biblioteki. Jest to pewne dlatego, że widać już z ukrycia, że czują się oni już prawie całkowicie bezpiecznie i pewnie, więc niedługo będzie w końcu ten najodpowiedniejszy i najlepszy moment do ataku znienacka.
A to superowo bardzo w takim razie, bo już zacząłem naprawdę się już nudzić tym czekaniem na walkę z superbohaterami. Cieszę się, że w końcu będę mógł poważnie już myśleć nad najodpowiedniejszym momentem do zaatakowania superbohaterów. Do zobaczenia więc, drogi treningowcu, na polu walki bądź przy innej okazji w zamku.
No do zobaczenia, drogi Antybenderze. Zapewne będziemy się później widzieć.
Tymczasem u superbohaterów szukających jeszcze innych informacji w zamkowej bibliotece.
A więc słuchajcie mnie teraz szybciutko, kochani przyjaciele, bo chyba znalazłem sposób na naprawę naszego demikulosza pomocy ze szkatułki mistrza wszelkiego dobra. A więc aby naprawić dany demikulus, to należy znaleźć specjalne substancje i materiały związane z mocą takiego demikulosza. Ale widzę, że jest tutaj konkretny przepis odnośnie naprawy demikulosza pomocy, co jest bardzo ważną informacją. A więc aby naprawić ten demikulus, to musimy znaleźć lub samemu zrobić dużą kulę wykonaną ze szkła koloru szmaragdowego. Następnie musimy zdobyć próbkę szmaragdowego barwnika zrobionego ze szmaragdów, by następnie za jego pomocą wysłać wiązkę szmaragdowego światła, która następnie przez przejście przez kulę szmaragdowego szkła musiałby wrócić do barwnika, aby stał się on cieczą. No i gdy to się stanie, to wtedy trzeba demikulus nasz zalać tą specjalną cieczą, by demikulus magicznie się naprawił.
Po krótkiej chwili.
Dobra, dobra. To jest teraz ten moment do ataku. Atakujcie więc, drodzy padawanowie.
Po krótkiej chwili.
A więc bardzo dobrze się wszyscy spisaliście. Każdy z nas znalazł bardzo ciekawą oraz przydatną informację. Gdy tylko wrócimy do bazy dobrych, to trzeba będzie to uczcić jakimś porządnym winem. Ale może poszukajmy czegoś jeszcze?
A macie tu teraz tymi wielkimi pociskami popchnięcia żywiołowego. Po krótkiej chwili.
Co się właśnie stanęło? Bo teraz całe ciało mnie boli od tego
całe ciało mnie boli od tego strasznego uderzenia.
Po krótkiej chwili.
Ano witajcie ponownie, żałośni superbohaterowie. Widzę, że jesteście aż tak słabi i tchórzliwi, że potrzebowaliście jeszcze kolejnej superbohaterki do pomocy. Myślałam, że skoro pokonywaliście nas w poprzednich walkach, to że jesteście tak dobrzy w walce, że nie potrzebujecie już nikogo więcej, ale jak widać się mocno pomyliłam, buhahahaha. Ale nie martwcie się, bo tym razem to tylko wy będziecie padać na ziemię i tylko wy będziecie pokonywani. Przygotujcie się na to, że zostaniecie wtrąceni do naszego ciemnego lochu, bo jestem pewna, że dzisiaj wszyscy tam traficie.
A ja za to myślę, że wszyscy powinniście stracić dzisiaj swoje moce, gdyż wiemy, jak z wami walczyć, więc gdy tylko padniecie na ziemię, to zabierzemy wam wasze demikulosy, jako że nie chcieliście porzucić tej żałosnej drogi ciemnej strony mocy i odbudować swoje winy wśród naszej jasnej strony mocy.
A ty, powietrzusiu, to się już zamknij, bo twoje zachowanie jest aż nadto żałosne i naganne w porównaniu do nas. Popełniłaś straszne zbrodnie w stosunku do naszej ciemnej strony mocy, a teraz gadasz, że powinniśmy już dawno porzucić tą ciemną drogę i odpokutować winy wśród waszej grupy. Jest to strasznie śmieszne, że po takich wielkich zbrodniach mówisz, że to my jesteśmy po złej stronie mocy. Nie traćmy więc już czasu i walczmy, bo trzeba się zemścić w końcu na was za te przeszkadzanie nam we wszystkim, co tylko możliwe.
Po krótkiej chwili.
Ha ha ha. Pewnie się tego nie spodziewaliście, bo jak widać myśleliście, że jesteśmy nadal słabi w walce. A więc patrzcie teraz, bo mam niespodziankę.
Po krótkiej chwili.
Ach. Kołu się nie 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 dzieje.
A ma.
O nie. Spadam.
A teraz wasza kolej. Buhahaha. Po krótkiej chwili.
O nie, my i też zostaliśmy trafieni.
Zostaliśmy trafieni.
Zostaliśmy trafieni.
A więc a macie.
Spadamy.
Po dłuższej chwili wicia się superbohaterów na ziemi ze strasznego bólu.
Ach, i ich. To było straszne. Zostaliśmy z wielką siłą wypcechanięci z tej biblioteki, po czym gdy już uderzyliśmy w ziemię, to spadliśmy po schodach w dół dziedzińca. Chyba nigdy wcześniej nie czułam aż tak potężnego bólu całego ciała.
No właśnie. Zgadzam się całkowicie z tobą. No ale dobra, musimy się teraz w pełni skupić na walce i nie możemy pozwolić na to, żeby nas rozdzielili, gdyż pewnie na to teraz liczą, gdyż pojedynczych nas będzie zdecydowanie łatwiej pokonać.
Tymczasem u wielkiego wojownika Lufka obserwującego zaciętą walkę dobra ze złem.
Halo, halo, słyszysz mnie, drogi Waterboyu? Bo wpadłem teraz na genialny plan.
Po krótkiej chwili. Chroń mnie proszę teraz, kochanie, bo właśnie Lufek rozmawia ze mną przez telefon.
No dobrze, kochanie. Będę cię w takim razie chronić, bo zapewnie teraz Lufek ma super plan, którego trzeba posłuchać.
Po krótkiej chwili. Ano już ciebie słyszę, drogi Ninjarinusie. Musiałem coś przekazać ukochanej Earth Girli, żebyśmy mogli bezpiecznie rozmawiać. Co więc takiego genialnego chcesz mi teraz powiedzieć? Bo jestem bardzo ciekawy.
A no więc plan jest taki, że gdy nadejdzie odpowiedni moment, to wtedy ja wkroczę do bitwy i podbiję wysoko w górę Ergerle. No i gdy to się stanie, to wtedy twoim zadaniem będzie popchnięcie ją wodą w stronę Antybendera, czyli tam, gdzie jest przejście między budynkiem sali tronowej a innym budynkiem, gdyż ja znajduję się dokładnie naprzeciwko tego miejsca. Bądź więc gotów cały czas, gdyż ten moment może nadejść w każdej chwili.
No dobrze, zrozumiałem przekaz. Będę więc cały czas gotów, by w tej wielkiej chwili popchnąć Airgirle w stronę Antybendera, by on mógł przejąć walkę. Do usłyszenia, drogi Ninjarinusie.
Ano do usłyszenia i bez odbioru.
Tymczasem u superbohaterów pogrążonych w strasznych bólach oraz ciągłych zaskoczeniach.
Kurczę, to jest straszne. Mimo tego, że jest nas czterech, to chyba przegrywamy z nimi dwoma. Oni umią teraz jakieś magiczne sztuczki, bo teleportują się do nas ciągle i nas popychają potężnymi kopniakami.
No właśnie, Airgirlo, masz całkowitą rację. No a oprócz tego oszukują oni strasznie w tej walce przez te swoje magiczności, bo gdy my czujemy się, jakbyśmy zaraz mieli paść na ziemię z wycieńczenia, to oni w tym czasie czują się coraz bardziej zdrowiej i lepiej mimo tego, że oni też czasem czują straszne i potężne bóle.
Po krótkiej chwili.
Buhahahaha. Z tego co widzę, to jesteście bardzo zaskoczeni i oburzeni naszym super poziomem walki. Pewnie się nie spodziewaliście takiego wysokiego poziomu mocy i walki z naszej strony. Pewnie teraz mówicie w ten oto sposób. Ach, Ertgirla i Waterboy mnie ciągle biją. Chce mi się płakać. Gdzie jest moja mamusia? Co nie, że mam rację. Nigdy się tak bardzo nie uśmiałam jak teraz, buhahaha.
A weź się przymknij ziemio śmieciółko. Jedynie co robisz, to nas drażnisz i wkurzasz, co jest bardzo słabym i żałosnym posunięciem.
Ale mnie teraz wkurzyłaś do samiutkiego szczytu całego wszechświata, truciaczko malutka. Skoro masz czas na obrażanie mnie, to zapewne dostajesz ode mnie za małymi i zbyt słabymi kamieniami. Więc wiedz teraz, że teraz będziesz dostawała samymi wielkimi skałami, które mogą zmiażdżyć człowieka.
Po dalszych kilku minutach oczekiwania przez Ninjarinusa na odpowiedni moment na wkroczenie do walki.
A masz żałosna powietrzuśko. Tym razem już nie uciekniesz od wielkiej kary gwałtu, na którą już od dawna zasługujesz wraz z Pauliną za swoje straszne zbrodnie.
Ach. Ale i wesołko jej estim.
A aż powietrzuśko. Po krótkiej chwili.
Ach, uch, ała. Ale mnie strasznie teraz zabolało ciało po tym uderzeniu. Dlaczego oni mnie tak strasznie potraktowali?
Po krótkiej chwili.
O nie, Airgirlo. Co się właśnie stanęło? Już do ciebie biegnę.
Po krótkiej chwili.
Ach, o uch, ach. Ale mocno uderzyłam w ziemię. Jak to się stało, że tak się stało? Dlaczego zostałam trafiona jakimś wybuchem?
A no to moja właśnie sprawka, buhahahaha. Nie mogę ci pozwolić na to, abyś pomogła Ergerli, bo ona jest teraz moja. Nie myśl nawet, że ja albo ktoś inny z ciemnej strony mocy pozwoli tobie albo reszcie pomóc jej w walce, bo musi ona trafić do ciemnego lochu, gdyż na to właśnie zasługuje.
Po krótkiej chwili.
A więc witaj, witaj śmieszna powietrzuśko. Przygotuj się na trafienie do ciemnego lochu, bo zaraz tam trafisz, gdyż mam moc, jakiej byś się nie spodziewała, buhahaha.
A no to raczej ty się na to przygotuj, bo ja nigdy nie pozwolę na to, abyście zgładzili naszą jasną stronę mocy.
Tymczasem w komnacie Helpmana, który obserwuje cały czas przebieg walki z superbohaterami dzięki swojej magicznej mocy. Buhahahaha. W końcu posłali oni Airgirle w stronę Antybendera. Teraz to tylko kwestia czasu, żeby ona jak i być może reszta bohaterów trafiła do naszego ciemnego lochu.
Ano wiadomo, wiadomo kochaniutki Mirokerku. Myślę właśnie teraz tak jak ty teraz po usłyszeniu tej nowiny od ciebie. No ale teraz trzeba przejść do ostatniej fazy naszego wielkiego diabolicznego planu wszechczasów, by na wypadek niepowodzenia naszych padawanów móc zwyciężyć z superbohaterami. A więc nadaj mi teraz proszę moce mistrzowskiego posługiwania się łańcuchami oraz kontroli i tworzenia łańcuchów, które będę rzucać w superbohaterów, by ich zastopować.
No dobrze, a więc tak teraz zrobię. Leć do mojej ukochanej moja mała święcąca kulo i nadaj jej te moce. Po krótkiej chwili. Witaj kochana Chainertino. Nadaję ci moce mistrzowskiego posługiwania się łańcuchami oraz kontrolowania i tworzenia łańcuchów, którymi można również rzucać lub strzelać w stronę wrogów. Poczekajmy więc na odpowiedni moment do wkroczenia do akcji, a wtedy pójdziesz pomóc naszym padawanom, a wtedy w końcu zwyciężymy.
A więc dziękuję ci bardzo kochany Helpmanie buhahahahah. W końcu ci żałośni superbohaterowie zostaną wtrąceni do naszego ciemnego lochu. No a gdy już tam trafią, to wtedy będziemy mogli ich ściąć na naszej gilotynie buhahahah.
I tak oto po tych słowach kończy się przedostatni odcinek pierwszego sezonu Demiculoutu. Dowiadujemy się tu jeszcze, że Antybender właśnie rozpoczął walkę z Airgirlą. Natomiast reszta superbohaterów walcząc z Ninjarinusem, Waterboyem i Earthgirlo stara się dostać do Airgirli, by ją uratować, lecz zdaje się, że to nie jest możliwe w żaden sposób do zrobienia, dlatego powoli tracą nadzieję na zwycięstwo ze złem.